Córka będzie bardzo cieszyła się. Obiecałem jej kupić żubra. Szukałem przez 2 dni, nie znalazłem w Białymstoku żubra, <laughs> także, ale obiecałem, <laughs> także żubra dostanie.
Wydawało mi się, że Białystok to jest trochę taka mała mieścina, taka trochę dziura, no sorry, <laughs> ale tak mi się wydawało, nigdy tu nie byłam.
Ciepło jest, choć dostałem maila, że trzeba ubrać się na ciepło i uprzedzać w razie, jeśli będziemy pili, żeby nie trafić gdzieś tam w las.
To jest bardzo piękne miasto, z piękną architekturą, takie jest przestronne, czyste, ale naprawdę bardzo, ludzie bardzo przyjemni.
Wydaje mi się, że trudno byłoby nawiązać współpracę reżysersko-aktorską z Żubrem. Także wydaje mi się, że Żubr z filmem to nie jest taki najlepszy pomysł realizatorsko.
Trzymam w rękach tego żubra, który tak naprawdę dostałem nie ja, tylko bardzo fajna rosyjska animatorka, która nazywa się Natalia Berezowaja.
Jestem Piotrek Złotorowicz, skończyłem łódzką filmówkę. Przyjechałem tutaj <laughs> odebrać nagrodę w kategorii studenckiej za mój film Matka Ziemia.
Aneta Kopacz, jestem reżyserką filmu Joanna. Było kilka festiwali, że były dwie nagrody, i publiczności, i nagroda od jury, ale także trzy to nie jeszcze nie. No to jest czad.
Mam na imię Vahram Mkhitaryan i jestem w Białystoku pierwszy raz. Dostaliśmy nagrodę, to znaczy no, dostał film, najlepszy film jako fabula i kolega dostał.
Natalia Berezowaja robi świetne, no chyba jedne z najlepszych filmów dla dzieci.
Publiczność daje ci nagrodę, to jest strasznie niesamowite.
Ja miałem wrażenie tutaj zawsze będąc tutaj na miejscu, że mam dostęp nie tylko do publiczności, ale też do jurorów. Także ta rodzinna atmosfera bardzo dobrze robi mi twórcy.
No, cieszę się, <laughs> oczywiście.